Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj będziemy zajmować się wnętrzem takiej repliki, czyli A4P. Całe cztery osoby prosiły o to, żeby zobaczyć, jak się je czyści w środku po strzelaniu, jak je tam pielęgnować i zadbać o to, żeby działały tak, jak powinny. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Sprawa z czyszczeniem jest bardzo prosta, bo będziemy czyścić ten subkarabinek i ten karabinek. Ten karabinek, czyli DPMS-a, zobaczycie za parę dni na testach i recenzji, a dzisiaj pokażę Wam, jak się je czyści. Znaczy w zasadzie je się czyści tak samo, bo to są dwa takie same karabinki, tylko ten jest taki dłuższy i tyle. Więc nie przedłużając, zabieramy się za robotę. Chodźcie bliżej. Jak sami wiecie z poprzednich filmów, to jest replika Waldka, no i po naszych testach i recenzji mocno się to usyfiło. Sami prosiliście o to, żeby pokazać, jak to się czyści po takim większym strzelaniu, no i zaraz się za to zabieramy. Od razu mówię, że ja tutaj nie będę rozbierał zespołów spustu, wyciągał wszystkich sprężynek najmniejszych i dobierał się do tych najmniejszych elementów, no bo zwyczajnie nie ma to sensu. Dzisiaj po prostu czyścimy. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to oczywiście wyciągamy magazynek. Magazynek sam sobie bardzo ważna sprawa podczas czyszczenia, no i takiego powiedzmy małego serwisu. Ma w sobie uszczelkę i w sumie jest też elementem całego zespołu zamka. No ale to za chwilę. Odbezpieczamy, sprawdzamy, czy w środku nie ma jakiej kulki. Aha, najważniejsze, będziemy dzisiaj czyścić takim szprajem do broni. W Decathlonie one są po tam 20 zł. Olejek silikonowy będziemy do uszczelek używać, to jest w Lidlu, w W5. Też tam 15 zł. Ręcznik papierowy w takie wzorki. Nie wiem jakiego sklepu. I patyczki do ucha lub też do nosa i tam innych takich. To nie wiem, ile kosztuje. W Rossmannie są. I tak naprawdę nic więcej nam nie jest potrzebne do tego, żeby to wyczyścić. Teraz tak, nad bezpiecznikiem mamy taki przycisk, który w zasadzie jest pinem. On jest dokładnie w tym miejscu. Jak go naciśniemy palcem, on wychodzi z drugiej strony. To jest dokładnie ten element. Możemy go sobie palcem podważyć, a jak nie wychodzi, to możemy użyć jakiegoś narzędzia, które nam pomoże go wyciągnąć. On wychodzi w taki sposób. O, tak Wam pokażę. To jest to. Jak już jest to wyciągnięte, wtedy mamy dostęp do środka. No i tak w sumie to tyle rozbierania. W tym miejscu jest zespół spustu, który współgra razem z bezpiecznikiem. Działa to całkiem spoko. Widzicie?
Tu mamy bolt catch, który łapie nam zamek w tylne położenie w momencie, kiedy wystrzelimy ostatnią kulkę. Ona też współgra razem z magazynkiem, bo kiedy sobie włożymy magazynek, widzicie, tu wystaje taki ząbek. On wystaje tylko wtedy, kiedy skończą się kulki, bo kiedy są kulki w środku, to on się chowa, no nie? A jak wyskakują ostatnia kulka, to on wyskakuje do góry. W tym miejscu to jest sygnał dla tej dźwigni, że ma po prostu, tak jak teraz, odskoczyć na bok, nie? Wtedy możemy ją nacisnąć, żeby zwolnić zamek. Tak jak mówię, tego zespołu nie będę wyciągał, nie ma to sensu. Działa to w ten sposób. Możecie sobie zobaczyć, jak te elementy ze sobą fajnie współgrają. Słuchajcie, w tym miejscu, czyli w zasadzie w prowadnicy kolby, jest urządzenie powrotne. To jest taka sprężyna z takim pierścieniem, które chcemy wyjąć, to musimy obrócić w którąś ze stron, bo tylko w jednym miejscu jest taki frez, żeby można było to wyciągnąć. To sobie obracamy. Jak jest jakiś problem, to ten przycisk, ten metalowy idzie też wcisnąć na dół. Można jakimś śrubokrętem czy coś popchnąć. I możemy wyciągnąć całe urządzenie powrotne, które w zasadzie jest dwoma czy dwiema. Sami napiszcie w komentarzach, ja nie wiem. Dwie sprężyny razem z takimi małymi prowadnicami. Zobaczcie. Ja tylko to dotknąłem, tak sobie wyciągnąłem. No dotknąłem jeszcze zamka. Trochę się nasyfiło, ale widać też jak z bliska, że się świeci, także to są opiłki metalu, nie? W środku jest też dodatkowa prowadnica, która trzyma tą małą sprężynę, no ale tego nie ma sensu wyciągać, tam sobie po prostu wytrzemy ręcznikiem papierowym. I teraz chyba najważniejsze, postaram się pokazać to z tej strony teraz. Proszę bardzo, to jest nasz zamek, nie? No popychacz nie działa, więc tutaj nic nie musimy wyciągać. Łapiemy sobie za dźwignię przeładowania i wyciągamy cały zespół zamka. I on wygląda tak. Ok? To oczywiście jest po prostu położone, to możemy sobie zrobić tak. Ten element możemy sobie zrobić tak. No i tu w środku mamy najważniejszy element, czyli naszą uszczelkę. Ok? Tu jeszcze nam został w środku cylinder, który jest przymocowany na dwa piny na obudowie. Tu jest na dwa piny i on jeszcze w środku się trzyma. Razem z tą końcówką, gdzie jest osadzona lufa. Tu tego nie trzeba wyciągać na zewnątrz, to jest przyzwoity dostęp, więc nie ma z tym problemu. Natomiast jeśli chodzi o czyszczenie lufy, no nie będziemy się tutaj przepychać. Przejdziemy sobie na drugą stronę. Odkręcimy końcówkę i tą bardzo dużą lufkę sobie wyciągamy. I tyle. Została nam sama obudowa, którą zaraz będziemy szmarować, czyścić, szprejować i w ogóle. Najpierw zespół spustu. Pierwszą rzeczą, którą sobie ja robię, biorę tego szpraja z Decathlonu.
Waciki. I jadę w środku, wszędzie, tam gdzie się mogę dostać. Kumacie, nie? To jest kilka dni strzelań i takie cuda się robią. Wszystkie te elementy, gdzie tylko dotrzemy, możemy sobie tam troszeczkę głębiej wsadzić, tylko trzeba uważać, żeby nie zostawić tego w środku, nie? Bo żeby to nie spadło wam z tego patyczka i żeby w środku nie zostało, bo wtedy będziecie musieli wyciągnąć cały ten zespół, nie? Ale wygląda na to, że to już jest w miarę, w miarę. Ja wam powiem, ja jestem ogólnie bardzo mocno zaskoczony tym, że te elementy wyglądają tak dobrze w środku, w sensie cały ten zespół spustu, bo porównując z innymi replikami full auto, na przykład z moim Uzi, to wszystko jest totalnie wytarte już, nie? Też strzelałem naprawdę dużo, no tu wystrzelałem przez pierwsze 2 dni dwie paczki śrutu, więc moje Uzi już potem w ogóle farby w środku by nie miało. A tutaj no, nie widać jakichś większych zmian gdzieś, żeby farba schodziła, czy żeby coś się działo. Ja wiem, że ta budowa jest cała plastikowa, no ale te wszystkie elementy, no nie widać na nich jakoś specjalnie, żeby coś się tutaj działo. To teraz jedziemy z tym elementem prowadnicy wewnątrz i z prowadnicą kolby. No to wiecie, to się wyciera od tego mechanizmu całego, nie? Także to jest więcej metalu niż syfu. Tak naprawdę w tym elemencie akurat. Jest to widać, bo on się aż błyszczy. Dobra, nasze sprężyny razem z prowadnicami. Jedziemy. No, najczyściej też nie było, także luz. Doprowadzimy to do jakiegoś stanu zaraz. Dobra, mamy te sprężynki wyczyszczone. Teraz przechodzimy do naszego zespołu zamka. Ja to wszystko i tak spryskuję za pierwszym strzałem tym samym smarem w całość, łącznie z dźwignią. I wycieram ten cały syf. Kiedyś, jakby wam jakiś syf nie schodził, to bierzecie po prostu troszeczkę benzyny ekstrakcyjnej. Ale tak wiecie, nie żeby wrzucić do wiadra, tylko troszeczkę benzyny ekstrakcyjnej to pomoże rozpuścić stare smary, nie? Tutaj nie ma tego problemu na szczęście, ale pamiętajcie, że możecie benzyną ekstrakcyjną myć wszystkie elementy wewnętrzne takiej wiatrówki. Wiecie, tu jest taka sprężynka od blokady, więc warto tutaj sobie prysnąć troszeczkę smaru jakiegoś, żeby no po prostu to nie łapało korozji i żeby lepiej chodziło.
Te elementy już mamy. A teraz ten najważniejszy. Mamy dwie śrubki, po wykręceniu których mamy dostęp do całego tego elementu i wtedy możemy na przykład dobrać się do uszczelki, żeby ją wymienić, co nie? Także musimy to rozebrać. No na tą chwilę nie potrzebujemy tego robić, my chcemy sobie tylko podczyścić to. No i tyle, nie? Widać na zamku już wytarcia. No farba już tutaj zaczęła po prostu troszeczkę schodzić w tych niektórych elementach, więc widać, że wypadałoby czymś troszkę gęstszym posmarować. Natomiast jeśli chodzi o samą uszczelkę, która jest w tym miejscu, widzicie, no ona też jest usyfiona. Ja sobie biorę silikon, olejek. Tak, wiecie, nie boję się prysnąć na niego, żeby to wypłukać ten syf. I wtedy wacikiem sobie wycieram z każdej strony. Tutaj muszę Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, no bo jest uszczelka oczywiście, nie? Ona siedzi na takim trzypieniu, który pracuje cały czas podczas pracy zamka. Na końcu mamy taką podkładkę, którą jak sobie zdejmiecie, to będziecie mogli wyciągnąć całość elementów wewnętrznych łącznie z uszczelką, czyli jak będziecie chcieli ją po prostu wymienić, no nie? No i bajer polega na tym, że pod tym wszystkim, co tutaj jest, zbiera się najwięcej syfu, nie? Dlatego tutaj warto po prostu lekko nacisnąć i dostaniecie się do tej uszczelki pod tą podkładką i wyczyścicie cały ten syf, który jest, nie? Jak sobie delikatnie popchniecie, to i ta uszczelka trochę zejdzie i możecie dostać się do tych elementów. Ile osób, tyle opinii. Większość ludzi twierdzi, że te lufy powinno się czyścić na okrągło za każdym razem. Ja czyszczę lufy w moich wiatrówkach może raz na rok. Więc nie ma to sensu, żeby to nie wiadomo jak smarować, tym bardziej, że no to jest karabinek, subkarabinek na śrut BB. Oczywiście trochę syfu może się zebrać, więc procedura wygląda tak samo. Możemy sobie prysnąć i wiecie, jak weźmiecie sobie zwykły taki wycior z gąbeczką na końcu, bo są takie, przepchniecie, super. Jak nie macie, wystarczy zrobić tak jak ja, prysnąć i cały syf wyleci po prostu dołem. Też będzie dobrze. Ale słuchajcie, możecie też zrobić tak jak ja to robię w tym wypadku, no bo w takich wiatrówkach sprężynowych ja nie używam filców w ogóle. Ja filcy używam tylko w specyficznych, że tak powiem, wiatrówkach, na przykład takie jak ta. I robię tak. Wkładam go do środka. Ok. Biorę pompkę mojego dziecka od balonu. O, i poleciało. No widać, że tutaj filc uderzył, gdzieś poleciał pod ciśnieniem. No i co? Jest czyste? Jest. Więc przy pomocy Pompki do balonów. Może to być kompresor, może to być cokolwiek innego, co da troszeczkę większe ciśnienie, bo gębą jak będziecie próbowali dmuchnąć, to to nie zadziała, nie? Bo ten filc się zaklinuje, a wy będziecie spuchnięci i tyle. A filc i tak nie wyleci. Więc teraz przechodzimy do naszego cylindra, który jest tutaj zamontowany. No a tak jak mówię, ja go nie domontowałem, bo dla mnie nie ma to sensu. Tutaj jest dość przyzwoity dostęp. Procedura dokładnie taka sama, tylko oprócz tego zamkniemy sobie klapkę, żeby to nie leciało. Spryskuję też wszystkie tutaj elementy dookoła, bo też na tych ściankach, proszę bardzo, też się trochę zbiera, nie? I do środka wacikiem, tam gdzie sobie dotrzecie. To jest dość duży element, więc to nie będzie problemu. I wszystkie elementy, gdzie sięgniecie wacikiem, też robicie. Wycieracie praktycznie całą tą górną komorę zamkową. No widzicie przy górnej części komory zamkowej, tam gdzie były resztki smaru i inne syfy, no tam gdzie głównie przez zamek dostaje się też piach, no to widzicie jak to wygląda. No. Dobra, jedziemy z magazynkiem. Magazynek oczywiście musimy zdjąć osłonkę, która schodzi dość ciężko. O, pozbywamy się kapsuł CO2. To już była resztka gazu. Będę Wam pokazywał lufą wewnętrzną. W tym miejscu są oczywiście uszczelki, o które musimy dbać. Musimy tutaj pryskać olejkiem silikonowym, może być takim szprajem do broni. No musi to być po prostu nasmarowane, czyli za każdym razem trochę na kapsułę CO2, można też spryskać prosto na uszczelkę. No chodzi o to, żeby były cały czas nasmarowane, to zapobiegnie wymrażaniu uszczelek. No bo tutaj podczas strzelania naprawdę dynamicznego, serią i tak dalej, one się mocno wymrażają, trzeba smarować. W tym miejscu te nakrętki, w momencie kiedy trochę porzucacie magazynkami, to na ten gwint dostaje się piach. Mimo tego, że ta osłonka jest, ona potrafi spaść, a też potrafi się przedostać ten syf cały. Tak jak w tym wypadku ona troszeczkę złapała piasku, więc wykręcamy całość. Te elementy metalowe w zasadzie nie musimy ich nie wiadomo jak smarować, przetrzeć, żeby po prostu było czysto, ale najważniejsze mamy w tym miejscu. I o tą uszczelkę też musimy bardzo mocno dbać. Podczas wymiany magazynka, podczas wymiany czy ładowania, czy wymiany kapsuł CO2 też spryskujemy tą uszczelkę. Jeśli chodzi o sprężynkę i konserwację tutaj tego miejsca, gdzie ładujemy nasze kulki, tu nie trzeba jakiegoś nie wiadomo jakich wygibasów, to wystarczy spryskać. Bierzecie wacik, wkładacie tam, gdzie powinna wejść kulka i przeciągacie góra, dół i jest wyczyszczone, nie? Nie trzeba tutaj naprawdę jakichś kombinacji, wystarczy potem odblokować sprężynkę i już jest ok, nie? Sprężynkę też możecie sobie nasmarować i wyczyścić. Jeżeli jest jakiś problem, gdzieś tam się nasyfiło, no to trzeba rozebrać, to wykręcając śrubki trzeba rozebrać całą tą obudowę, potem porozkręcać troszeczkę więcej śrubek z tego elementu wewnętrznego, no i wtedy macie dostęp do całości, możecie całość rozebrać, nie?
Też dobrze jest raz na jakiś czas sobie zdjąć i tutaj tą dyszę, która jest, też wacik wchodzi do środka, przesmarować, nie? Tu zazwyczaj się jakiegoś syfu większego nie zbiera, bo dysza wypycha wszystko na zewnątrz, ale wiecie, magazynek wpadnie nie tak w piach, tylko wpadnie w taki sposób i już jest problem, nie? Niektórzy się skarżą, że magazynek im się nie do końca dopina. No to może być powód w tym elemencie. On może oczywiście się wytrzeć, on może się uszkodzić, ale też może tutaj nalecieć syfu. Ja nie mówię, żeby go smarować, ale go takim, wiecie, nawilżonym wacikiem można wyczyścić ten syf, który jest tutaj w środku. Im więcej syfu, no tym będzie gorzej zaskakiwała blokada, no nie? Ale widzicie, cały czas praca elementów, dlatego tyle syfu na tych nawet gwintach się zbiera. A jak to ma posłużyć, no to trzeba się tym zająć. Magazynek kosztuje 3,5 stówy przeszło, więc wiecie, wyczyścić go poświęcając 15 minut to chyba warto, żeby to przez jakiś czas jeszcze podziałało. No i w sumie jak już jesteśmy przy magazynku, to ostatnim elementem, który nas tutaj interesuje, to jest dokładnie w tym miejscu mechanizm od magazynka. Żeby dobrze trzymał, ja sobie dokładnie tym samym spryskuję całość gniazda w środku i ręcznikiem papierowym wycieram. Wiecie, to jest gniazdo, które jest bardzo mocno narażone na wszelkiego rodzaju syfy. Co za tym idzie, no trzeba to czyścić regularnie. Także słuchajcie, to są generalnie wszystkie elementy, łącznie z całym subkarabinkiem, który żeśmy poczyścili. Dużo tego nie jest, no, zespół zamka, zespół razem z bezpiecznikiem języka spustowego jest w środku, więc po prostu żeśmy go przeczyścili, troszeczkę gdzieś tam za kamarki weszliśmy sobie wacikami. Sprężyny i prowadnice od zespołu powrotnego, więc to wszystko jest poczyszczone, zaraz będziemy smarować, ale zanim to zrobimy, chciałbym wam jeszcze pokazać jedną rzecz. No bo wspomniałem o tym DPMS-ie, którego żeśmy też ubrudzili wczoraj, przedwczoraj. Troszeczkę się usyfiło, troszeczkę się ubrudziło i tutaj działa dokładnie tak samo. Wciskamy pin, wychodzi nam z drugiej strony, wyciągamy i teraz zobaczcie. Ja z DPMS-a wyciągam cały zespół. Proszę bardzo. Może być nawet i z dźwignią przeładowania. To jest zespół od DPMS-a, bo ten nasz leży tu. Ok, on wygląda tak. I włożymy go na przykład tu. I on tu pasuje, nie? Czyli generalnie to jest dokładnie ta sama wiatrówka, to jest dokładnie ten sam mechanizm, ten sam zamek. Wszystko wygląda wręcz identycznie. Kiedy sobie wyciągniemy go i nawet dźwignia pasuje, no nie? Zaskoczyła dokładnie w to samo miejsce.
Ok, to jest dokładnie to samo. Więc czyszczenie tego subkarabinka i tamtego karabinka wygląda identycznie. Więc chyba nie muszę Wam pokazywać teraz, jak tam się robi. Chciałem Wam pokazać, że po prostu to jest dokładnie te same elementy, ta sama wiatrówka. Dobra, więc pierwszą rzeczą, którą chciałbym poskładać, to są sprężyny z mechanizmu powrotnego razem z prowadnicami. To są te elementy. Słuchajcie, jedna wchodzi w drugą. Chciałbym to posmarować molibdenem. Dlaczego? No bo molibden ma właściwości, które tłumią trochę drgania, a to na sprężynach się bardzo fajnie sprawdza. Dobra, i teraz pierwsza wchodzi ta mniejsza na prowadnicę. Ona jest tam nasmarowana, więc fajnie to wchodzi i powinno się fajnie rozejść. Ta większa, też uświniona w smarze. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest ten frez, który musimy sobie zgrać i lekko przekręcić i to powinno już siedzieć. Dobra. Dokładnie tym samym smarem będę smarował ten element, bo chciałbym, żeby on fajnie sobie pracował. Nie jakoś nie wiadomo jak, ok? Ale chciałbym, żeby był trochę nasmarowany, żeby te wszystkie elementy wewnętrzne fajnie ze sobą współpracowały. Więc tutaj też jedziemy molibdenem. Wędruję to do środka. Tutaj poszedł smar silikonowy, więc tutaj już tego nie robimy. Ten sam rodzaj smaru idzie do środka, do cylindra, żeby ułatwić pracę uszczelki, więc w to miejsce też idzie silikon. No to powinno po prostu zapobiec uszkodzeniu uszczelki i wymrożeniu, nie? I w tym momencie składamy zamek. Smaru daję tylko i wyłącznie dosłownie w trzy miejsca i to takie punktowe. Biorę sobie trochę na palec, wiem, rękawiczki, BHP, bla, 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 nie? W miejsca, gdzie jest wytarta farba, z racji tego, że widać, w którym miejscu on pracuje. Ten zamek, więc w tych miejscach damy trochę smaru. Na to wszystko wędruje dźwignia. I w ten sposób wkładamy cały zespół zamka, który nam idealnie tutaj będzie pasował. Jak już mamy tą perspektywę i mamy otwarte, więc wam pokażę, gdzie pasuje dokładnie magazynek. On wchodzi dokładnie w to miejsce. Tak. Tylko że od spodu wiadomo, nie? Ta uszczelka spotyka się dokładnie w tym miejscu i cylinder pracuje, puszcza nam gaz z magazynka i od razu wystrzeliwuje do lufy wewnętrznej kulkę. No nie? I ona sobie leci. Jeśli chodzi o zespół spustu, ja tutaj się nie wiadomo jak nie spuszczam. Zawsze biorę sobie troszeczkę tego szpraju do broni i w te miejsca, gdzie Są szczelinki. Trochę wpuszczam i z wierzchu przecieram lekko. Ok, nadmiar zbieram i tak zostawiam już. Jak już mamy to nasmarowane wszystko, składamy. Pasuje to idealnie, tak. Zapinamy. Siedzi. Tak jak mówię, trochę mam ręce usmarowane, czekajcie. Trochę ręce usmarowane, trochę wypłynęło po tym psiuknięciu. Nie przejmujemy się tym. Lepiej, żeby był smar, niż żeby go nie było. Sprawdzamy. Pięknie chodzi. Leciutko. Coś tam prysnęło, coś tam na zewnątrz wypłynęło. Nie przejmujemy się, powycieramy. Skoro mamy już to wszystko zrobione, lufa wewnętrzna. Lufa wewnętrzna, która wchodzi w to miejsce. Trzeba znaleźć miejsce, gdzie ona będzie idealnie pasowała. Wchodzi. Pierścień. Tłumik płomienia, czy też urządzenie wylotowe. Nie wiem, specjaliści niech się na ten temat wypowiedzą. Czym on jest? Gwint lewoskrętny. Pasuje wszystko na gwincie 14 mm, nawet od airsoftu. I tak naprawdę mamy wszystko. Magazynek trzeba tylko zapiąć klapkę. Kurde, nie żałowałem tego smaru. No, nie żałowałem tego oleju. No i jak sami widzieliście, bardzo prosta rzecz, łatwo się to robi i cała procedura tak naprawdę zajmuje 10 minut. Ale z racji tego, że ja pitolę różne rzeczy dookoła tego wszystkiego i chcę wam pokazać rzeczy, których no, można nie zauważyć na pierwszy rzut oka, no to trwa to nieco dłużej. Teraz wystarczy ją po prostu przetrzeć z wierzchu i będzie cud, miód i orzeszki, wręcz nowa replika prosto z pudełka. No prawie że. I tak jak powiedziałem wcześniej, DPMS to tak naprawdę ten sam sprzęt co A4P. No z tą różnicą, że jest inna kolba i trochę dłuższa lufa. Ale cała komora zamkowa, mechanizmy, sprężyny, cylindry, uszczelki, to jest wszystko dokładnie to samo. Więc wystarczy, tak jak w tym egzemplarzu, wcisnąć guziczek, wyciągnąć go na drugą stronę. Już macie dostęp do zespołu zamka, który wyciągacie w 3 sekundy. Obracacie karabinek na drugą stronę. Wyciągacie sobie mechanizm powrotny, cały. Proszę bardzo. Ile minęło? 30 sekund. I tak naprawdę macie wszystkie te elementy, które ja wam przed chwilą pokazałem w 20 czy tam 30 minut. Teraz wystarczy prysnąć, wyczyścić, nasmarować i po 10 minutach takiej zabawy z browarkiem macie załatwioną rzecz. Jeśli chodzi o zwykłe wyczyszczenie A4P czy DPMS, wygląda to właśnie tak. I karabinek, który trzymam tak rozłożony, tak na pół złamany, obejrzycie za jakieś 3 dni na kanale, czyli test i recenzja DPMS-a. Zapraszam i do zobaczenia, cześć.